Wszystkich witam. Dzisiaj chcę pokazać taki sweterek i więcej pogadać o nim. Chcę pokazać, jeżeli na przykład w zimie lubicie tak jak ja, czegoś takiego ciemniejszych kolorów, to już nie jest tak ciepło jak kiedyś latem, to możecie siebie dobawić swoją stylówkę bardzo przepięknym sweterkiem. Jest on bardzo delikatny, ale jest cieplutki, mięciutki, cudowny po prostu. Ten sweterek jest od ręki, on jest w takim małym rozmiarze, S K mała M K, taki delikatnie pastelowe kolorki. I chciała bliżej pokazać, to on jest wykonany z takiej włóczki. To jest alpaka i on jest wykonany w jedną nić. Jeżeli na przykład potrzebujecie sweterka grubszego, to na przykład tak będę wyglądało w dwie nici, bo po prostu przedtem zimą robiła córka, poprosiłam kapor, bo było bardzo zimno i ona chciała takiego ciepłego. Ona nosiła jego codziennie prawie i bardzo dobrze on wygląda, nic jemu się nie działo i jego ja nie prałam. No właśnie, jest szansa, jeżeli potrzebujecie na zamówienie grubszego, oczywiście stworzymy dla Was grubszego swetra. Jeżeli kochacie, jak ja, nie bardzo grubych swetrów, to ten w jedną nić jest po prostu także przecudownym i jest szansa obierać, jeżeli chcecie inny kolor bazy, to możemy obrać. Pokażę Wam, co mam do of- w ofercie swoich kolorków, który Wam się spodobał, kolor tam czarny, szary, niebieski, inne kolory, które Wam się spodobają. I właśnie jest szansa także zmienić oczywiście te paski. Jeżeli chcecie te paski inaczych kolorów, to też pokażę, co mam z włóczek i zrobimy taki sweter marzenia, który marzycie, o którym siebie tak myśleli, co by chcieli kupić, ale właśnie nie zobaczycie w sklepach, bo teraz po prostu trudno jest z tym wszystkim. Mi się w ogóle nie podoba, jak ja wchodzę, nic nie mogę siebie prawie dobrać. I co chciała powiedzieć, ta włóczka, jak i inne włóczki, które mają taki puszek na początku, oni mogą zostawiać takie malutkie włoski. Dlatego doradzam taką rolkę kupić, ona w Rossmannie pięć sześć złotych wartuje i po prostu cudownie. Przed tym jak założyć siebie, przejrzeć i tutaj pozabierać kilku raz i z czasem po prostu ci włoski się zgubią i oni już nie będą zostawiali na waszych bluzach czy spódnicach. Także jeżeli chcecie zamówić w innych kolorkach, zapraszam. Ten, jeżeli Wam się spodobał, także piszcie mi. I życzę Wam wszystkim miłego dzionka. Pa!